Grając w serialu, który dotyczy poniekąd tematyki show biznesowej, to łatwiej by ci było pewne rzeczy realizować aktorsko, kiedy byś miał okazję się w tym środowisku bardziej zanurzyć.
Możliwe, no na pewno byłoby to coś takiego. Nie omija mnie to, no kilka razy co jakiś czas się zdarza, że się trafi. Nie uważam też to za nic złego. Jeżeli trzeba dawać wolność ludziom. Jeżeli ktoś lubi, tak, lubi ten blichtr i splendor, to to jest wspaniałe, to niech lubi i niech to idzie. Ja lubię, ale momentami. Nie zawsze.
Ty raczej wolałbyś, żeby o tobie ludzie mówili, że jesteś dobrym aktorem, a nie dobrym balangowiczem.
Możliwe, że no tak, no raczej wolałbym, żeby tak mówili. Chociaż ten, kto mnie zna, to mówi o mnie różne rzeczy. Ostatnio stałem się wężem dla moich przyjaciół.
Czy to z tego powodu, że była jakaś zakrapiana impreza, podczas której leżałeś na podłodze?
Nie, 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 nic z tych rzeczy. Twierdzą, że mam węży język, że jestem wężousty.
Czyli to jest z kolei wyniesione z domu, bo zdradziłeś, że twoja mama z kolei jest osobą, która ten język ma rozwiązany i wszystko lubi powtarzać dookoła.
No niekoniecznie wszystko, ale raczej tego sekretów z drugiej szansy, co się wydarzy później, nie mówię mamie. Z przestrogi.
Bo co mogłoby się stać?
No, mogłoby to wypłynąć po prostu. Na pewno trafiłoby to do uszu jej sióstr. Mama ma trzy siostry. Proszę sobie wyobrazić, jak tam w domu jest i jak to było u nich w domu. Cztery dziewczyny w domu i mama i ojciec. No to myślę, że tam dziewczyny lubią gadać.